Chodźcie za mną, mamy przed sobą obraz Mony Lisy. Najbardziej niesamowite dzieło naszych czasów. A to magiczny sejf. Nigdy nie został otwarty. Wszyscy widzieli? No to idziemy dalej.
Hmm.
Co? Nikt go nigdy nie otwierał? Jestem gotowa to zrobić. Ej, kujonie, zobacz, co tu jest. To magiczny sejf i zamierzam go otworzyć. Co tak stoicie? Patrzycie na sejf? Wpadłam na świetny pomysł. Chcę go otworzyć i zobaczyć, co jest w nim takiego magicznego. Lukajcie, czy przewodniczka po nas nie idzie. Będę się streszczać. A oto i klucze.
Oh, yes?
Znajdźmy ten właściwy. Wkładamy i przekręcamy. O jacie! Zasysa mnie! Oskar, Tina zniknęła! Musimy uciekać! Cześć wszystkim! Przed wami nowy challenge. Musicie otworzyć sejfy i zobaczyć, co jest w środku. Kto chce zaczynać? Oskar, jesteś jedynym facetem, no dalej. Nie, ja się wszystkiego boję! Nie ma mowy, już otworzyłam jeden sejf i oto jesteśmy. Niech Julie zaczyna. No dobra, niech wam będzie. Zobaczmy, co jest w środku. Fu, to obrzydliwe! Mam okropne kurze łapki. Czy muszę je zjeść? Ochyda!
Yes!
O nie! Fu! Smakują obrzydliwie! Już samo myślenie o kurczaku, który chodził po ziemi na tych łapkach, sprawia, że jest jeszcze gorzej! A ja mam ich całą miskę! Ble! No nie mogę! Niedobrze mi! Jeny, ale z ciebie cienias! To tylko kurze łapki! No dobra, podczas gdy Julie dochodzi do siebie, ja otworzę swój sejf. Jestem gotowa na wszystko!
Oh my God!
Mam tort! Taki piękny i na bank pyszny! Odlot! Muszę go spróbować. Dobra, Oskar, nie psuj mi apetytu swoją zszokowaną miną. Ale ta tęcza jest przepyszna! Co, też byś chciał? Nie ma mowy. Ten tort jest tylko dla mnie. Spróbuję kawałek. Muszę coś wymyślić, żeby Tina też się ze mną podzieliła. Wiem. Moja mama mówi, że jestem bardzo czarujący. Zaraz sprawię, że Tina się we mnie zakocha. Tina! Może podzielisz się ze mną swoim cudownym ciastem, ślicznotko? Co? Chyba ci całkowicie odbiło. Nie ma mowy, nie będę się dzielić z tobą moim tortem, zapomnij! Zaraz padnę ze śmiechu. Dzięki za propozycję, Oskar, ale zjem to sama.
O, Julie, wróciłaś! Kurczę, zapomniałem, że ja też mam sejf. Zaraz go otworzę i zobaczę, co jest w środku. Co? Jakaś dziwna buteleczka z błyskawicą. A w środku ma jakiś dziwny płyn. No dobra, spróbujmy. Nic nie poczułem. Napiję się jeszcze raz. Wow! Coś jakby po, po porażenie prądem na, na, na całym ciele. Brrr, co tak siedzicie w miejscu? Czuję taki przypływ energii.
Hmm.
Muszę ją gdzieś zużyć. No dobra. To biegnę.
Yeah!
Wow, to niesamowite! Mogę biec tak szybko! Mógłbym przebiec dookoła ziemi w kilka sekund. Wow, rany, to Paryż! No witam, madam, oto pani sok pomarańczowy.
Mmm, yummy.
Możesz postawić tutaj. Ojej, tak szybko dotarłem do Paryża!
Oh.
O, czy to sok? Jestem szybszy niż prędkość światła! Nikt nawet nie zauważy, jeśli wypiję ten sok tuż przed kelnerem i klientką. Zjem też pomarańczkę. Pyszna. Och, niedobrze mi. Ups, sok się przywitał. Brzydko tu pachnie, muszę stąd spadać. Zostawimy to tutaj i ustawimy kelnera. Niech myślą, że on to wszystko wypił. A teraz biegnę dalej.
What?
Co się stało? Jak możesz pić mój sok pomarańczowy? Złożę skargę.
Sorry.
Uff, moja bateria jest w połowie rozładowana, więc muszę odpocząć. Czemu one tak siedzą i nic nie robią? Wpadłem na świetny pomysł. Mogę narysować naszej Tinie wąsy. O tak, pasują jej. Wiem. Nie ruszają się, co oznacza, że mogę zjeść tort. Wow, ale cudownie pachnie, jest przepyszny na pewno. O, ja cię zjem go do ostatniego okruszka. Tina się nauczy, że trzeba się dzielić. A mniam, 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 ale dobry! O kurcze! Czuję, że moja bateria jest już całkowicie rozładowana. Ale jestem taki najedzony. Co jeszcze mogę zrobić? Wow, Julie ma resztki kurzych łapek. Zróbmy jej kawał. Połóżmy ich trochę na głowie. To takie zabawne. I jeszcze kilka na jej ramionach. Będzie cała pokryta tymi śmierdzącymi kurzymi łapkami. To świetny pomysł! Smacznego, moja droga! Ej, co mi się stało? Zabierzcie ze mnie te okropne kurze łapki. Fuj, nie mogę ich wyjąć z ust. Dlaczego mam namalowane wąsy? Oskar, ty to zrobiłeś. To niemożliwe! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Zjadłeś całe moje ciasto, ty mały szkodniku!
Wow, macie nowe sejfy. Kto tym razem otworzy jako pierwszy? Nie zgadujcie, co jest w środku, tylko otwierajcie. Zacznijmy od Oskara. Nie może się doczekać, żeby sprawdzić. To prawda! Co będzie w środku? Fuj, to cytryny! To takie okropne! Jest ich tak dużo! Nigdy nie jadłem tylu cytryn, dziewczyny! Może nie muszę ich jeść? Musisz, musisz. Chyba nie myślałeś, że możesz tak po prostu zrezygnować. No dobra, zjem wszystko, jestem mężczyzną, a nie kujonem. Najpierw kilka kęsów tutaj. Fuj, obrzydliwe! I jeszcze kilka cytryn. Brr, to jest takie kwaśne! Dobra, zaczynam się rozkręcać. Zjem te wszystkie cytryny w mig. Auć! Buzię mi aż wykrzywiło od tego kwasu! To takie okropne! Muszę się opanować. Ej, z czego się śmiejecie? Julie, zobaczmy, co ty masz w sejfie. Z przyjemnością. A ja mam popyt. Super! Nigdy wcześniej nie widziałam tak dużego popitu. Świetnie! Wow, ale czad. Pobawię się.
What?
Julie! Ej! Ona w ogóle nie reaguje. No dobra, kontynuujmy bez niej. Co jest w moim sejfie? Jakaś dziwna księga. Trzeba się dowiedzieć, co jest w środku. Wow, tu jest coś napisane w języku, którego nie rozumiem.
Hey.
Kujonie! Oj, to znaczy Oskar, możesz to rozgryźć?
Yes!
Czyli potrzebujesz mojej pomocy? Dobrze, zaraz na to spojrzę. To jest po łacinie. Jest bardzo łatwe do odczytania. Ojejku, a co to za dźwięki? Oskar! Przywołałeś demona! Co się dzieje? O nie! To prawdziwy demon! Ten diabeł wyszedł, by wciągnąć nas do podziemi! To straszne! O rany, Julie! Musisz uciekać! To szybko! To koniec, zaraz ją dopadnie. Chociaż demon nie może tego zrobić, bo Julie jest zrelaksowana i ma zamknięte oczy. Ha, nie uda ci się, głupi demonie! Po raz pierwszy widzę, jak popyt pokonuje demona. Ej, nie waż się dotykać popitu, Julie. Nie jest twój. Co się dzieje? Ktoś mi dotykać mojej zabawki. Oddaj mi to! Co? Chcesz oberwać? To mój popyt! Zabrałam go z sejfu! Zawołam mamę! Ej! Jest rozdarty! No dobra. Demon, czy kim ty tam jesteś? Nie obchodzi mnie to. Rozerwałeś mój popyt. Dorwę cię! Obleję cię sokiem z cytryny! A masz! Wracaj pod ziemię, ty potworze! To za mój popyt! I powiedz swoim ziomkom, co się z nimi stanie, jeśli zepsują mojego popyta jeszcze raz. Nie chcę cię widzieć! Wow, pozostali wrócili. No co tu się działo? Nie dam rady opowiedzieć w dwóch słowach. Dzięki, Julie, za uratowanie nas wszystkich. Zobaczmy, co będzie dalej.
Coraz straszniej otwierać te sejfy, ale trzeba, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. No to kto zaczyna? Tina! Jesteś pierwsza. Super, no to otwieram. Co tam będzie? Fuj, czy to wodorosty? To okropne! Chyba sobie ze mnie żartujecie. Kurczę, będę musiała spróbować tego paskudztwa. Ech, ochyda. Dobra, nie zjem więcej. Nie ma mowy. Jak to nie zjesz? Musisz. Julie ma rację. Kazałaś nam wszystkim dojadać, a sama co? No dalej, zjadaj. Czy ty już całkiem oszalałeś? Nie waż się zmuszać mnie do jedzenia wodorostów. Jesteś za cienki w uszach. Czy to już wszystko?
Oh my god.
No to pozwól, że ja cię nakarmię, proszę. O fu, czuję się, jakbym zanurkował w morzu, to obrzydliwe. O mój Boże, Oskar, wszystko w porządku? Co ty zrobiłeś? Mało ci jeszcze? A ty z czego się śmiejesz, Julie? Otwieraj swój sejf. Szybko. Dobra, dobra. Wow, mam kokosa w sejfie.
Oh.
Super. Muszę go spróbować.
Bingo!
Auć! To boli! <laughs> Aha, Julie, jesteś taka głupia. I kto to mówi? Julie, ja ci pomogę. Uczyłem się troszkę karate. Pokażę wam kilka ruchów i otworzę dla ciebie kokosa. Muszę tylko założyć opaskę na czoło. Już czuję przypływ sił. Wystarczy tylko jedno uderzenie słonia. A ja! Julie, nie chciałem! Aha, nie mogę, uderzenie słonia! Jesteśmy chyba w cyrku! Dobra, lepiej otwórzmy mój sejf. Co tam jest? Wow! To jakiś pilot do sterowania, czy co? Hmm. Może do telewizora albo czegoś innego? A, a, a psik! Uderzyłam czołem w kokosa! To wszystko przez twój kurz! Możesz zdmuchiwać go gdzie indziej? No dobra, to przetestujmy tego pilota. Ej, co się dzieje? Czy ja sprawiłem, że Julie uderzyła kilka razy w kokosa? A co jeśli skierujemy tego pilota na talerz Tiny? I jak? Nadal dobrze się bawisz, Tina? Teraz musisz zjeść to jeszcze raz. O nie, no nie chcę tego robić. Julie, chcesz się pośmiać? Patrz, znowu je wodorosty. No dalej, napchaj sobie policzki tym paskudztwem. <laughs> Haha, to najzabawniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Masz rację, mogłabym to oglądać w nieskończoność. Obejrzyjmy to jeszcze raz. Nie ma sprawy.
Tina, ty w ogóle nie jesz wodorostów, to niesprawiedliwe. Daj mi tego pilota. Zabawiłeś się i starczy. Od teraz ja będę kierować twoim życiem. No i kto się teraz śmieje? Ej, oddawaj pilota! Teraz ja! Tina, ja się jeszcze nim nie bawiłam. No odpuść! O nie! Pilot zaraz się zepsuje. Ale otworzył kokosa. Ekstra! W końcu mogę go spróbować. A co z pilotem? Zepsuł się! O nie! Nawet nie zdążyłem się nim porządnie pobawić. Ale możesz spróbować mojego kokoska. Mmm, jest taki pyszny, rewelka. Jeśli podobał ci się filmik, to szybciutko naciśnij kciuka w górę i zasubskrybuj kanał. Nie zapomnij o dzwoneczku, to bardzo ważne. Mamy nadzieję, że dobrze się bawiłeś. Napisz w komentarzu, jaki magiczny przedmiot chciałbyś dostać.